Wiesz to dobrze. Spędza ci to sen z powiek. Dobrze wiesz, że nie zaśniesz, bo masz to w głowie. Labirynt, którego jesteś więźniem, z którego się wydostałaś, w którym nadal jesteś. Superpozycja. Powrót do źródeł, po zmysłach, w każdej komórce chęć krwista. Zwierzęce instynkty, wynaturzenie, tylko id. Jednocześnie widzisz wszystko inne, jesteś w tym. Jesteś w nim, widzisz na wielu płaszczyznach, widzisz tak daleko, kolejny bodziec, iskra. Podpalisz za chwilę wszystko. Jak ciebie nie spali, to co ciebie rani, zraniło, weszło w zmiany. Daje ci to siłę, odwagę, bo jest już to w tobie. Jesteś na przeciwnym biegunie, masz teraz w głowie antypody, odczuwasz wibracje, śnisz na jawie. Jesteś tak pełna życia, żyjesz pełniej i widzisz dalej. Żywisz się krwią. Na stole świeże owoce, gubisz się w tym teraz i wracasz z powrotem. Ale na daną chwilę widzisz wszystkiego powiązania, jak wszystko współgra, niezachwiana równowaga. Sięgasz dalej, nie idziesz za myślą, jesteś w centrum, w centrum wszechświata, które jest w twoim wnętrzu. Widzisz powiązanie wiedzy z wielu dziedzin, połknęłaś pigułkę szczęścia, głęboko w tobie siedzi. Prowadzisz walkę z szaleństwem, wybierasz realizm, już raz przedawkowałaś, więc trzymasz się granic. Sama je ustalasz. Jesteś końcem, jesteś początkiem, jesteś życiem, jesteś śmiercią. Odwrotnie, on jest końcem, on jest początkiem, on jest życiem, jest śmiercią nierozłącznie. Jest to w tobie. Superpozycja. Jeszcze dalej. Jesteś w centrum, on jest w centrum. Tworzysz mapę marzeń. Zamykasz te myśli szczelnie. Nie tworzysz powiązań. Dalej idziesz, żyjesz, istniejesz, chłoniesz, spoglądasz. Cząstka ciebie daje radość, współgra z otoczeniem. Jesteś jego częścią. Jesteś wysoko, z niebem. Z żywiołami układasz partytury zmysłów. Teraz grasz tę melodię, zamykasz cudzysłów bez słów, chociaż multum ciśnie ci się na usta. Idziesz pomostem, lampion zapalasz, puszczasz. Masz w dłoni dmuchawce, nabierasz powietrza, wszystko się unosi. Widzisz kolejna ścieżka, którą wybrać, przestać. Chcesz żyć tak, nie wracać. Teraz powietrze wypuszczasz, już przeszłaś tę drogę, już jesteś na skraju. Widziałaś poszczególne wątki, patrząc w szybę w tramwaju, byłaś tam. Dziś myśl ciągnie się w nieskończoność. Widziałaś kwiaty, dom.
Lecz już nic nie mogąc, stroniąc od świata, hermetyczny zarys, teraz się odwracasz, zakładając okulary. Jesteś nadal na plaży. Dzierżysz w dłoni, żeby po wszystkim myśl, że było to po nic, przeszywa cię pragnienie, nieosiągalne spełnienie. Teraz nieosiągalne, przed sobą masz dwie wieże. Wieży już nie ma. Jesteś w epicentrum zniszczeń. Idziesz po gruzach kolejnych, póki czas ten nie zniknie, ale jedno w tobie jest, zaszczepione na zawsze. Wiesz to dobrze. I to w tobie wzbiera właśnie, wysyłasz myśli, patrząc na przekrój społeczny. Jesz zatrute jabłko, piszesz w uwięzi swoich słabości, uspokojenia, że aż niezdrowo. Gdzie jestem? Wystarczy sto dni ponoć, żeby każda komórka wymieniła się na nową, więc wystarczy iść drogą, żeby być nową sobą.